Siema, to jest na moim kanale, dzisiaj gram sobie w Fortnite'a, jest ze mną Karolidabo.
Witam.
Tak, i gramy dzisiaj tylko loot z botów, w sensie z pomagierów i bossów, o to chodzi. I jeszcze raz wytłumaczę, za, znaczy wytłumaczę dzisiejsze zasady gierki, czyli możemy grać tylko broniami z botów. I na początek możemy wziąć y, jedną broń, żeby po prostu zabić jakiegoś bota, o to chodzi. Bo wiadomo, mm, z kilofa jakiegoś bota nie porobimy, a szczególnie z jakimś tam tym pistoletem maszynowym, czy jak to tam było. Ym, no i be- oczywiście leczenie, macy, inne rzeczy będziemy mogli brać sobie po prostu tak, yy, tak od, od innych graczy, no bo oczywiście maców, no znaczy leczenia z botów, leczenie z botów nam nie wypadnie, macy tak samo chyba. Czy macy wypadają, bo ja nie wiem. Halo, Karolidabo.
No, co?
Macy wypadają z botów, czy nie?
Nie.
Okej. No dobra, ym, ja już nie przedłużam, no i zaczynajmy. A więc tak, już jesteśmy w pierwszej giereczce oczywiście i nie zapomnijcie oczywiście zostawić suba na moim kanale wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z fi- wszystkimi filmami i oczywiście łapki w górę. Ym, no i tak, y, zapomniałem powiedzieć w wstępie, tak, że możemy, że nie, jakby nie możemy y, z tych skrzynek brać broni, czyli jak są te skrzynki tam różne, no to ze skrzynek też nie możemy brać. Gdzie my mamy, my mamy lecieć? My mamy lecieć tu. Zacznę na ten domek tutaj. Tutaj na ten domek, ale ja zawsze lecę tu, bo to jest jedna skrzynka. I, za-, i stamtąd zawsze biorę broń. Więc tam, tamtą broń możemy wziąć. Pierwsza skrzynka zawsze może być. Aha, i też nie, w tym, w tym odcinku jakby nie możemy wymieniać broni. Czyli jakby, wiecie, upgrade'ować w ogóle. Bo to są jeden, jednak bronie z botów i raczej jakiś bot nie będzie miał ka- złotego kałacha, co nie? Więc... O, dobra, mam S M G. Tu masz pistola.
Dobra, to zostawiaj mi, to daj mi tego ze snajpą.
Tu jest. Ja biorę tamtego.
Dobra, leży, to ja sobie wezmę. A zostaw mi te, bo będę mógł tego P M a, bo ty będziesz miał minigana.
No dobra. Jakby teraz dostaję to i resztę wywalam.
Pamiętaj, zostaw mi tego minigana. Nie minigana, tylko P M A.
Dobra, leży. Nie!
Porobiłeś już tego z tym?
Tak, z minigunem już porobiłem typa. I mam minigana. Spoczko. Ej!
A gdzie jest P M?
Pytanko. Nie możesz tych broni wziąć, wiesz o tym, że, że ze skrzynki nie możemy brać.
Jakiej?
No z tej tu, tu była u góry. Masz, wziąłeś jakąś broń z tego?
Ale ja nie zabrałem skrzynki, ammo, ale podkładki, tylko zabrałem i ammo.
Bro... A. Dobra, tej skrzynki też nie możemy. A tu było do snajpy, to poczekaj, ci dam.
A daj ammo do snajpy.
No właśnie, masz.
Dzięki, dobra, to idę po tego P M A.
Czekaj, a tu były jeszcze jakieś boty? Czy coś? A czekaj, ja tu mam dla ciebie tak, tego. Masz. O nie, ja przeładowałem go. Dobra, wezmę sobie to ammo. Tutaj też to ammo wezmę sobie. I jakby tam jest, jak tam tych broni też nie możesz podnosić i skrzynek. Tam możesz tylko ammo stamtąd wziąć, wiesz o tym?
A potki też mogę.
Ty! O fuck, i typ. Mam tu dwóch typów, a mam piętnaście ammo.
Pomagam.
O fuck, brak ammo. Dobra, dzięki.
Leży. Jak będziesz miał jakieś ammo do snajpy, to daj, nie?
No właśnie miałem, więc ci dam. Ej, powiem wam, że ja mam tylko jedną broń, więc tak słabo. Masz całe ammo do tego.
Ktoś strzela.
A dasz mi trochę ammo do...
No właśnie też nie mam. Leży.
Ale do tego, do...
Właśnie nie mam do minigana, jak coś.
O, leży! Nie leży, dobra, jednak nie leży.
Jednego powaliłam też.
Ja go nie widzę, tego na dole.
Prawdopodobnie
Łado...
leży.
Ja mam zero ammo! Proszę ammo do minigana.
No. E, czekaj, to zbiorę, jak będę miał jakieś, to ci dam.
No bo ja mam totalne zero. Ja potrzebuję tyle ammo, że...
E, trzeba sprawdzić od tego drugiego typa jeszcze.
A, i możemy wziąć na przykład to.
Bo ja zabiłem drugiego typa jeszcze ze snajpy.
Wiem, wiem. Tam jeszcze był ktoś. A, i my możemy brać, co nie?
Gdzieś tu będzie.
Te helikopter możemy zabrać.
A było od niego jakieś leczenie od tamtego?
Ej, tu jest, tu jest. Tak, tam było.
A wziąłeś?
No.
Kurde, ktoś wali.
Wiem.
Poczekaj, spróbuję go ściągnąć. Jest ich dwóch.
Tylko proszę cię, nie uszkodź. Kurde, brak ammo. Proszę cię, pomóż.
To słabiutko. Ej, podjeżdżam ich od pleców.
Go z healofa będę robił.
Dostał, dobra, powalony.
Czekaj, ja go przeszukam w ogóle.
Gdzie jest?
O, dziewięćdziesiąt ammo! Super! Jedną potkę mam. Dobra, potkę sobie zużyję.
Chyba widzę drugiego.
Miał dziewięćdziesiąt ammo do, do tego, do minigana, zajeb... Znaczy, przepraszam, ale...
Chodź.
Idę, idę. Tylko, że... Aha, ten, tego pistoletu mogę wziąć, co nie? Bo on był ze snajpy. Ten snajper go miał, miał, co nie?
E, nie. E, te, zielony miał snajper.
Aha, to sorry.
Szary to, pod, to był ten, który podniosłem na start.
A, to tu jest niebieski.
Leży. Dostał ładną snajpę. Dobra.
Ej, masz jakiś... Masz coś fajnego, bo... Ej, ale nejdy możemy brać, co nie?
Nie.
No tak, nejdy możemy.
E, możemy.
Nejdy możemy, bo to są takie... Wiecie. O, daj, ja, ja będę stakował te. Dasz mi trochę ammo do, do tego, do P M a, bo ja mam dziewięćdziesiąt. A, do mi, a to ja mam tylko pistola i minigana, więc... O, dzięki. Więc będzie trochę kiepsko, ludzie, ale wiecie, wiecie jak to jest. Ej, ja już mam, ja mam jednego killa, ty ile masz? Cztery?
Ja mam pięć. Pięć.
A, no dobra. Aha, dobra, wiem już. Dobra, wiem już, jak to działa, okej.
Ale w ogóle ten, ja tak, ja go śledziłem, nie? Ten, ze snajpy do niego waliłem. I on nagle się tak obrócił i dostał, ogarniasz? Jaki on ma, jakiego, jaki miał mieć smutek?
Ej, w sumie, ej, to otwórzmy tą skrzynkę, ale weźmy z niej tylko ammo.
E, no.
Bo tak możemy. Ale teraz tak pomyślałem, że kurde, tak można zrobić. Dobra, to ja się pójdę przebrać. Ej, a my mamy strefę, bardzo fajnie.
Okej. No.
Nie, fajnie, jak ogon mi nie wystaje. Mhm. Dobra, dobra, dobra. Wiecie jak to jest, bo ogonek tak wystaje czasami. I proszę was, e, pod tym odcinkiem dobijamy...
Ej, mam typa, mam typa.
No fajnie, apteka. Idę ci pomóc.
Leży. Drugi. Please pomóż, mam loa. pięćdziesiąt H P.
Leży, dobra.
Brawo. Miał aptekę jakąś?
Tu masz.
Dobra, ten. Ten miał też. Weź bandaże, jak stakujesz.
No ja mam. Ja mam piętnaście, już mam cały stack.
Dobra. Ile jest tam aptek?
Tam jest chyba jedna, ale jeszcze jedna jest w środku, więc jakby co.
Dobra, to ja będę stakował apteki.
Nie, tu są dwie, tu są dwie, a jedna jest w środku, bo otworzyłem ze skrzynki była.
Ja jeszcze tu otworzę skrzynkę.
Mhm.
Jak chcesz, to tu masz granaty.
O dobra, bo ja mam sześć najdów, spoko. Znaczy mam trzy, ale...
Ja muszę się wyleczyć. Ej, masz jakie, jakieś potki?
Nie, nie mam żadnych potek, niestety. Też bym chciał potki, ale... Miałem jedynie dużą, ale ją wypiłem, <laughs> niestety.
No ja też wy, wypiłem moje, mam ten, sto, sto tylko H P.
Nigdy, dobra. Ja mam bardzo słaby loot, bo mam, e, patrz. Mam to, mam to, mam to i mam to. Co nie?
A ja mam, patrz, ja mam, patrz, ja mam to, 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 to i to.
A, to spoko. Ej, lecimy? Dawaj na zrzut. A no w sumie to tam... Dobra, dawaj na zrzut. Ej, pa...
Ale tam potki są, więc...
Ej, no a w ogóle to jest fajne malowanko bardzo. Nie, tam ląduje zrzut. Ja się, ja nas tu obuduję.
Ale by się chciało tego auga.
Ej, ale launchpada mogę, co nie? No tak, launchpada mogę.
Co?
Launchpada mogę i C cztery.
No, ale patrz, patrz na to.
Dobra. No. To by się chciało.
No.
Dobra, chodź.
A były jakieś potki?
Nie, nie było żadnych potek.
Były podkładki, które zabrałam.
No. Ty, tam, tam są na moście. Tam są.
Lecimy?
No dawaj.
Snajpia? Nie, dobra, nie widzę ich, są za schowany.
Wiem, co oni, oni są za, zatentygowani, więc...
Leć.
Wiesz, to może być... A nie, oni się... Tam się ktoś build fight, build fightuje, to może nie? Czy chcesz tam lecieć?
Strzelam. Stój, stój w miejscu, ja będę strzelał. Albo uciekaj. Wiesz? Nie trafiłem, dobra.
Dobra, może ucieknijmy?
No, bo ja chyba totalnie nie mam, nie?
No wiem, to będzie kiepsko. Ej, może tu coś będzie. Wie, wiesz. Ej, ale rybki chyba możemy ten, co nie? Rybki możemy, tak.
No to zlecenie.
Więc, no, też tak. Ja w ogóle nie wiem, co my możemy, czego my nie możemy. O, nejdy.
O, patrz, mogę sobie ulepszyć.
Powiem ci, że nejdy... Nie, nie można ulepszać.
Czemu nie?
No bo nie można. No bo jakby...
Słabo.
No nie można, no. No ja mówiłem to, Jezu. Pum, purum, pum.
No i zabrałeś mi ammo.
A w sumie to ci mogę dać ammo do M-ki, bo ja i tak nie... <laughs> Ja i tak nie mam nic.
No. Chodzą tu do góry. Nie, zabrali helkę, zabrali nam helkę.
Dobra, to już niech, niech sobie to wezmą. Okej.
Zadaj ammo.
Czekaj, masz.
Bo ja dużo strzelam.
Masz dwieście czterdzieści pięć.
Więc.
Ja lecę, ja dobra, ja idę ich trochę helkę naszą zbić.
Obijamy ich.
Dobra, ale nie no, zniknęli już. Już za daleko są.
Gdzie oni są? Bo ja nie widzę. Helki.
Nie wiem.
Uciekli nam już z kupi. Nie lubię takich ludzi. Złodzieje, kradzieje. Ej, dobra, chodź na chwilę tu. W sumie wiesz, to mogło być nasze wybawienie, ale <laughs> jednak... Tam w ogóle jest zrzut. Czego zaznaczę? Jak to sobie zaznaczyć? Zaznaczyłem zrzut, ty, ty spadający. Dawaj. Jedziemy do strefy. Idziemy po zrzucik. A, bo oni weszli na dach i wzięli helkę i tyle. Ej, bo tutaj chyba ktoś rozwalił to, ten dach. Czy to ty zrobiłeś?
E, ja.
A, no dobra, to nieważne. Chodź. Jak będę miała jakieś potki, to ci dam, dobra? Ale powiem ci, że ten minigun jest taki niecelny.
Ok.
A masz jakieś nejdy? Tak się tylko pytam.
E, nie, ja mam tylko te e, poduszki i apteki.
Ej, dobra, możemy tu wejść. Sobie, zobaczymy. Ej, w ogóle tam jest ktoś na dachu, wiesz o tym?
Strzelać?
Nie.
Zastrzelam.
Ej, ale na przykład Tomigana to my możemy wziąć, co nie? No bo tak, bo on...
Dobra, dostał jeden.
Jak ktoś będzie miał Tomigana, to możemy wziąć.
No tak, bo to jest z, bo z botów. Jak znajdziemy te mityczne itemy, to możemy, bo to jest z botów.
Mam dla ciebie ammo do emki.
Ok. Jak chcesz, to masz wabiki.
Nie, ja nie mam najdy, to nie potrzebuję. Tam są. Tam jest dwóch.
Jeden dostał za sto dwadzieścia.
Dostali oni stamtąd?
Yy, widzę, widzę znowu. Strzelam. Kurde, nie trafiłem. Na hotelu ci te typy.
Tam są, lecą na nas. Znaczy lecą, uważaj.
Yy, strzelają do nas z hotelu. Uważaj.
Dostał siedemnaście! Ja dostałem... Ale ja dostałem ten.
No.
Chodź tu. Masz jakąś aptekę? To mi rzuć. Dawaj.
Dobra, to podejdź. Czekaj, bo oni, oni ciągle, yy, oni jak będą chcieli nas walnąć, to muszę ich walnąć. Aptekę masz tu? Nie widać ich.
No to teraz mamy średnią. Ej, ale patrz, top trzynaście, super. Na chwilę będzie top dziesięć. Jak nas wyeliminują.
Nie wiem, czy dorzucę, chyba nie. Nie dorzuciłem, ale dobra. Tak bym nie rzucił.
A jest ktoś jeszcze?
Ale oni...
Tylko ci na hotelu, czy ktoś jeszcze?
Na pewno.
Dobra, mam odpowiedź.
Są na hotelu?
Ale gdzie oni są?
Ja nie widzę.
No ci na hotelu i ktoś jeszcze. A gdzie jest?
Nie wiem, właśnie nie widzę.
Gdzie jest?
Oni są na hotelu, ale są na dole. Dawaj. O kurde, <laughs> sorry!
Eee.
Uważaj.
Ale ich nie widzę, typie.
Oni są... Tam. Przynajmniej tam byli. Ale czy tam dalej są, to ja nie wiem. Dobra. Ej, żeby to nie było... Ej, chyba że idziemy po zrzut. Okej. A. O, ale bym to wziął sobie, ale bym to sobie wziął, tego er pe gie. A dobra, czekaj. Uważaj! Masz? Masz? Ej, idą.
Halo, dobra. Widziałeś, co wypadło?
Lecą do nas.
Nie widziałem, że coś tam idzie.
Dostaję taki laser.
Ale widziałeś, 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 co nam...
No czekaj!
Widziałeś, co nam wypadło?
Są tu. No są. Mam to wejść. O, wow, jak wszedł do, do mnie od tyłu. Dawaj. Ale trzecie miejsce, typie.
No.
Ale dobrze. A więc dobra, my jesteśmy już w trzeciej giereczce.
Albo lecimy...
Znaczy, w drugiej, co ja gadam? Drugiej, drugiej.
Albo dawaj na jacht.
W sumie. Ale wiesz.
Albo dawaj na platformę, bo będę łukiem grał.
<laughs> Nie, no to nie jest tylko... Nie, polećmy tutaj sobie, bo ja tu, ja tu praktycznie w ogóle nie latam.
Ja biorę Tomigana.
Okej. No to ja biorę... W sumie to <laughs> sejfu nie wezmę.
Snajpę. Właśnie nie, nie otwieramy sejfu, nikt nie będzie miał.
No właśnie. Ale widzisz, tu pół serwera leci, typie.
No i o to chodziło, nie? Chciałeś szybką grę, to masz szybką grę.
Nie no, ja nie mam gdzie lecieć, powiem ci.
No ja też. Oj, spadłem.
Kuźwa, tam też jakiś typ leci, leży, leci. Co ja...
Bot do mnie strzela.
Ej, gdzie ja kurde poleciałem? Co ja właśnie zrobiłem?
Nie wiem, ja pędzę po motorówkę, żeby cokolwiek móc zrobić jakiemuś typowi. Bo nie mam broni. Dobra, mam pompę.
Ja nie, ja nie mam gdzie iść.
Dobra, powalony jeden.
Ty masz przynajmniej jakąś broń, typie.
Ej, typie, mam do ciebie pytanie. Czy snajpa z tłumikiem jest od bota?
No chyba.
No i miał zielonego pistola, to na pewno jest od bota.
Mhm.
Bo widziałem, że on zabija też bota. Typie, bo zabiłem jakiegoś typa. I dostałem taki item z niego.
Wiem, to nie jest w ogóle wiarygodne. Dobra, mam bota. Mam minigana z bota.
A wiesz, co jest najgorsze? Że ja mogę na razie tylko snajpą grać. Wiesz o tym?
Dobra.
Bo ten typ chyba nie wziął pistola. Nie no, miał, dobra, miał pistolet, tylko go nie zabrałem.
Ja leżę, bo mi się głupi minigun nie załadował. No nie dobijaj! Chamie jeden, kurde. Nie lubię, jak typy dobijają, ale dobra.
Nikogo nie ma.
No to będzie ciężko, ale wiesz, że moja karta zaraz wygaśnie.
Wiem, będę grał solo. Ja nie mam jak do ciebie się dostać, chyba że ja mam trzydzieści sekund. Nie, nie, nie zdążę. Chyba że...
Ja jestem totalnie za tą ścianą.
To minigun jest bota?
No, tak, on jest od bota.
Dziękuję, uratowałeś mnie.
<laughs>
Bo ja miałem tylko snajpę.
Ej, dobra, masz moją kartę? Masz moją kartę, dobra, spoko.
Mam. Dlatego już nie muszę się śpieszyć.
To okej.
Będę się, będę kampił w wentach całą grę.
<laughs> Okay. Nie.
Nie, no ja nie wychodzę, typie. Jak ktoś będzie miał to Migana Midasa zaraz.
Schowaj się w kartonie.
Nie, idę cię zrestartować.
Tak, oni są w środku, dobra, dawaj.
Lecę.
Na czym ty... No dobra, dawaj. A na czym ty grasz? A na konsoli chyba. No tak. O cholera.
Widziałeś, tam ktoś przebiegł.
Mam nadzieję, że to był bot.
To chyba był bot. A, to był bot.
To weź go dobij. O, i daj mi te, to z... Dobra, daj mi to z niego. Okej. No daj to, daj to, proszę cię, proszę cię. No daj tego, daj tą memkę. Jaki po prostu.
Oddałem twój item. Boję się, że zaraz kogoś spotkamy z Tommy Gunem. Nie wiem jak ty. Dobra, elo, robię podjazd. Typie, patrz co wydrobiłem ze skrzynki.
No nie, a nie możesz tego wziąć, wiesz o tym.
Normalna skrzynka, ogarniasz?
Wiesz że o tym, że tego nie możesz wziąć?
Wiem. Ja, ja się wkurzyłem.
O, dobrze!
Ej, bo spotkałem typów.
Mam tu safe, wiesz o tym? Ten bot miał mac, co się stało? Jakim cudem ten bot miał macy? To ty?
Nie, ginę. Ktoś tu ma R P G.
Idź się przebrać do, do tego. O chuj, o cholera!
Skary te wydropiłem tylko z bo... tylko, tylko boty.
Ej, i tam jest typ w środku.
Dobra, bierz tego skara, tylko z botów one wypadają.
Ja mam, ja mam, ja mam.
Chcesz złotego pistola?
Nie. A to jest z bota?
No tak, bo to tu leżała ta snajpa.
I chodź, idziemy. Chodź, chodź, chodź po helkę!
Dobra, chodź. Dawaj, movement bota.
A jak tak biec powoli, kurde, bo ja na, na...
Patrz.
Ja nie umiem tak, no co jest?
Dobra. Chodź. Fotki. Dobra, teraz ja pilnuję. Celuję na heada.
Idziemy. Przyjmę po helkę.
Mamy za słabe itemy, takim czymś na pewno nie wygramy.
Wiem o tym, no ale wiesz, musimy sobie radzić. Ja tu pilnuję.
Na agencji mamy największe szanse, tak szczerze, żeby kogoś zabić i zyskać lepszy loot. Ej, mam typa.
W środku!
Wiem.
Tam jest. To ty strzelasz?
Nie.
Ja tu pilnuję.
Pomóż. Gdzie on jest? W środku?
Tak. Chyba.
Dawaj, podbijaj.
Gościu, my zginiemy.
Nie ma go.
On jest na dole.
On jest w sejfie. Tu.
Wiem. Ty chcesz tam wejść?
Leży. Typie, mam mitycznego Tommy Guna!
Bierz go.
Zabrałem.
Idziemy, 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 idziemy stąd. <laughs> Jak masz to migano, to spieprzamy, dawaj. Typie, chodź, bo ktoś tu płynie.
Szybko. Pieprzamy. Typie, patrz, co trzyma mnie.
Dobra, chodź.
Lecę. O choli, cholera, dobra.
Ja pierdzielę. Ale to była akcja gruba.
Ale ogarniasz, że go bot albo kamera zabiła?
No to mój, kamera nie zabija. A musiało go ten zabić, to to wiesz.
Ale kamera z te działko, sorry.
No wiem, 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 wiem. To działko go musiało zabić.
No.
I dobra, chodź tu się podleczysz, bo tu jest ognisko.
Ale tam też bot był, nie?
No wiem, ale ten bot był z minigunem.
A ja tak patrzę, coś złotego tu leży. Nie, to jest mityczny Tommy, ja się tak...
Ale to ten typ musiał go za zabrać.
No.
Czekaj. Dzień dobry. Wezmę sobie to.
Masz potkę dużą?
Masz. Ulecz się.
Dzięks.
Inks. A ja dalej jestem przebrany za bota, co nie? Tylko wiesz, że... Tak tematycznie, co nie? Jestem przebrany za bota, a my gramy na boty. Znaczy, <laughs> nie, nie gramy na boty, ale, ale gramy itemami z botów.
No.
A, a dobra, ty już to otworzyłeś.
A wiesz co jest... Be... Ja się zapomniałem, że jestem przebrany za bota i ten zacząłem walić do tego typa.
O, apteka mi tu wpadła.
Do bota.
Kurde. Dobra, ej, dobra. Czekaj, chodź do strefy.
Ej typie, ale ja nie wiem jakim cudem ktoś z Tommy Gunem został zabity przez bota albo działko. Patrz.
No wiem. No dawaj to. Ja czemu jestem dalej przebrany za bota? Ja nie wiem. No dobra. Idziemy. Idziemy do strefy. Iu, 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 iu. O kurde, ej, tu są typy na moście. Dawaj ich.
Co ty?
Tam są.
Mamy słabe itemsy!
Tam ta łyba.
Dostała, dostała. Za czterdzieści dwa dostała, niebie...
O kurde. Ale ja jestem głupi w spamowaniu.
Ma już prawie po prawie.
Ja go muszę trafić. Nie trafię go tak. Bo po co on tam ucieka?
Dobra, mamy strefę. Musi tutaj przyjść, żeby mieć strefę.
No nie mamy strefy. Ja się przesunę tą helką, poczekaj. No tu jest drugi! Typie, tu jest drugi!
Pomocy?
Idę.
Typie, pomocy! Mam sześćdziesiąt H P! Muszę się wyleczyć.
On dostał minus czterdzieści. O fuck, to jest drugi! Jeden dostał minus trzydzieści, ja mam dwadzieścia H P.
Masz aptekę? Jeden leży? Nie! On ma zero H P! Dawaj go! On ma zero H P!
No, on miał dziesięć H P, typie! <laughs> A więc tak, widzieliście nasze dwie giereczki. W tym odcinku dwie gierki, ale były ma- mega dobre, bardzo dobre. I oczywiście nie zapomnijcie zostawić suba na tym kanale tam na dole. Oczywiście łapki w górę i dajmy tak osiem łapek w górę. To będzie kolejny challenge, bo dałem pięć łapek i dobiliście to w mm, pół tygodnia. Więc y, tak, y, osiem łapek i będzie kolejny odcinek, z, znaczy kolejny challenge w Fortnite. I Karolidabo, coś chcesz powiedzieć na koniec odcinka? Czy nie?
E, także e, e, napiszcie w komentarzu, czy mieliście taką sytuację, że wchodzicie, bo widzieliście, no niekoniecznie, że widzieliście, i wi- no, że widzieliście leżącego Tomigana na podłodze.
No. No.
Tak jak my. Bo to jest...
No, bo to było dosyć bekowe i w ogóle.
Tak.
Tak go po prostu typ zostawił. Więc y, to by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa!